Cześć! Złota godzina to określenie pory dnia tuż po wschodzie lub przed zachodem słońca, kiedy światło ma piękny złoty kolor. To właśnie z tego powodu wiele osób bardzo lubi ten moment. Naturalne, ciepłe światło kojarzy nam się bardzo pozytywnie z latem, długimi dniami i piękną pogodą. Warto jednak pamiętać, że ma ono również potężny wpływ na nasze samopoczucie i zdrowie fizyczne oraz psychiczne. Na szczęście jest sposób na to, by złotą godzinę mieć o dowolnej porze. Oto okulary z fulerenem C sześćdziesiąt Zepter Hyperlight Eyewear. Zastosowano w nich technologię, która wymagała naprawdę tęgich umysłów. Za odkrycie fulerenów kilku naukowców dostało Nagrodę Nobla. W kolejnych latach okazało się, że różne rodzaje fulerenów mają szerokie zastosowanie między innymi w branży elektronicznej, biomedycznej i optycznej. I tutaj właśnie na scenę wchodzą okulary Hyperlight Eyewear. Zacytuję Wam wpis z polskiej Wikipedii, a potem obiecuję, że już nie będę Was męczyć technologicznymi zawiłościami. Posłuchajcie. Cząsteczka fulerenu C sześćdziesiąt wchodzi w skład filtra okularów ochronnych z właściwościami prozdrowotnymi. Cząsteczka ta oddziałuje z fotonami dowolnego źródła światła, które przyjmują układ torusa kwantowego zgodnie z zasadą złotego podziału. Kwantowe hiperświatło bezpośrednio oddziałuje z biomolekułami i przesyła optymalny sygnał na poziomie komórkowym. Nie martwcie się, jeśli nic nie zrozumieliście, ja też nie. Brzmi ciekawie? A co to realnie oznacza dla użytkownika okularów Hyperlight Eyewear? Jak się okazuje, zalet jest przynajmniej kilka. Po pierwsze, okulary Hyperlight Eyewear redukują efekty długotrwałego wystawienia oczu na kontakt z promieniowaniem U V i wysokoenergetycznym światłem niebieskim. Tutaj muszę zdecydowanie podkreślić, że realnie różnica jest duża. Podczas użytkowania okularów na zewnątrz w słoneczny dzień zauważyłem, że kontrast jest lepszy, a odblaski światła mniej uciążliwe. Światło niebieskie jest skutecznie redukowane, więc ogólna barwa staje się cieplejsza, złoto-pomarańczowa, ale nie ma to wielkiego wpływu na rozpoznawanie na przykład znaków drogowych albo sygnalizacji świetlnej. Okulary z fulerenem mogą wręcz poprawiać widzenie, na przykład podczas wyjeżdżania z tunelu lub z budynku na jasne światło słoneczne. Oczy mają szansę szybciej dostrzec szczegóły, co ma wpływ na poprawę bezpieczeństwa jazdy. Po drugie, okulary są bardzo przydatne także w domu i biurze. Sprawiają, że światło jest hiperspolaryzowane, ale trzeba wyraźnie podkreślić, że nie są to okulary polaryzacyjne. W tym przypadku jest to duża zaleta, bo można w nich bez problemu obsługiwać komputer, telewizor i telefon. Okulary Hyperlight Eyewear nie tylko nadają się do pracy przed monitorem, one są wręcz do tego stworzone. Powód jest prosty, bardzo skutecznie filtrują światło niebiesko-turkusowe emitowane przez białe oświetlenie L E D. W praktyce przekłada się to na znacznie bardziej komfortową pracę i mniejsze zmęczenie oczu. W dodatku obraz na ekranie jest bardziej wyraźny i nie razi w oczy. Praca przed komputerem jest wygodniejsza zarówno w dzień, jak i wieczorem. Zaraz pewnie padnie pytanie, czy nie lepiej po prostu włączyć filtr światła niebieskiego w komputerze lub telefonie? Odpowiedź brzmi nie.
Szczególnie w dzień, kiedy światło niebieskie i ultrafioletowe wpada przez okno i wtedy filtr w monitorze nie wystarcza. Tutaj konieczne są okulary skutecznie filtrujące światło, nawet gdy odwrócimy wzrok od komputera. Pośrednio okulary działają również prewencyjnie. Zmniejszają ryzyko starczej degeneracji plamki żółtej, mogą spowolnić rozwój zaćmy i opóźnić potrzebę noszenia okularów korekcyjnych, a także chronią przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym U V. Wiele osób tuż po obudzeniu korzysta z telefonu, potem pracuje na komputerze, ogląda telewizję, czyta e-booki i na koniec dnia znów zasypia z telefonem w ręce. Niestety taka dawka światła niebiesko-turkusowego sprawia, że w wielu przypadkach ciężko jest zasnąć. Można temu zapobiec, nosząc okulary Hyperlight Eyewear za każdym razem, gdy korzystamy z wyświetlacza. Mają one wpływ na zmniejszenie poziomu stresu i polepszenie jakości snu. Na koniec warto dodać, że na stronie zepter kropka p l dostępnych jest około czterdzieści modeli okularów dla dorosłych oraz dziesięć modeli dla dzieci z bardzo dobrą zniżką klubu Zepter. Stylistyka okularów jest atrakcyjna, a jakość wykonania bardzo dobra. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o okularach Hyperlight Eyewear. Tymczasem do zobaczenia.